Jak wygruntować spławik? Szczególnie wtedy, kiedy nie masz ze sobą specjalnie przygotowanego do tego gruntomierza. Przegruntuj swój zestaw, zakładając dodatkową śrucinę, na przykład o wadze jednego grama, w miejscu, gdzie dajesz tak zwaną śrucinę sygnalizacyjną, a więc prawie na końcu zestawu. W efekcie, jeżeli zarzucisz swój zestaw, a śrucina będzie znajdować się nad dnem, to będzie wciągać antenkę spławika pod wodę. Oznacza to, że musimy zwiększyć grunt. I w drugą stronę, jeśli śrucina będzie leżała na dnie, to również antenka spławika będzie wystawała ponad powierzchnię wody. Przesuwaj grunt mniej więcej co dziesięć centymetrów i sprawdzaj, w jaki sposób zachowuje się spławik. Stopniowo zmniejszając ten grunt, sprawdzamy, kiedy spławik schowa się całkowicie pod wodą. Wówczas wiesz, że jesteś dokładnie na styku dna, a śrucina sygnalizacyjna delikatnie o to dno dotyka.